W Tarnowie dobiegł końca tydzień misyjny. W samym mieście w kilkudniowym cyklu wydarzeń uczestniczyło około tysiąca pielgrzymów. Cała diecezja tarnowska przyjęła ponad pięć tysięcy czterysta osób z siedemnastu krajów. Większość parafii pożegnała już zagranicznych gości. Pierwszego dnia tygodnia misyjnego pielgrzymi mieli okazję skorzystać z przygotowanej przez miasto oferty bezpłatnych spacerów z przewodnikiem.
Pielgrzymi zwiedzają przede wszystkim samo stare centrum, Starówka, rynek, wchodzimy do katedry, Wałowa, wszystkie takie najważniejsze obiekty w centrum. No i jeszcze tutaj właśnie wyjeżdżamy na Górę Marcina, zobaczyć ruiny zamku, no i całą panoramę miasta, bo wtedy można ustawić w kolejności nawet te wszystkie zabytki, które widzieliśmy z bliska. Dużym takim zainteresowaniem cieszą się pomniki nagrobne w katedrze, bo są no, dla niektórych szokująco duże. Na pewno jakieś informacje na temat Żydów, którzy tutaj mieszkali, co jeszcze po nich zostało. No i takie no, ciekawostki, które czasem się pojawiają, gdy się prowadzi grupę wtedy w jakimś tam budynku, jakimś wydarzeniu. Ale tamte rzeczy no, wydają mi się takie, że najbardziej wciągają słuchaczy.
No, dzisiaj zwiedzamy Tarnów, pokazujemy im naszą okolicę. No i oczywiście niektóre zabytki, które tutaj można zobaczyć. No właśnie, teraz w południe, dzisiaj piękna pogoda, więc będziemy się kąpać na basenie. Będąc na Górze Marcina, nie wstąpić na basen przy takiej pogodzie, no myślę, że byłoby poważnym zaniedbaniem.
Zaraz idziemy jeszcze na wzgórze Świętego Marcina, a potem mamy basen. To po prostu przy tej pogodzie i temperaturze lepiej tego organizatorzy nie mogli wymyśleć.
Zaczęliśmy aktywnie od takiej, takiego programu bardziej kulturalnego, ze zwiedzania. Właśnie zwiedziliśmy centrum Tarnowa, tutaj teraz jesteśmy na wzgórzu, na górze Świętego Marcina i później pojedziemy do, do Ciężkowic i też mamy w planie dzisiaj też i basen.
Zarówno dla mieszkańców, jak i pielgrzymów odwiedzających miasto przygotowano kramy jakubowe na ulicy Wałowej. Między godziną trzynastą a dwudziestą można było spróbować tam lokalnych specjałów, zobaczyć liczne wyroby rękodzieła, a także wziąć udział w warsztatach koralowych.
Ja jak zwykle przyjeżdżam ze swoimi produktami. Ja wytwarzam świece, figurki z wosku pszczelego. Zajmuję się pszczołami już ponad trzydzieści lat, w związku z tym mam też miody z własnej pasieki.
A teraz robię koronkę, która się nazywa koronką klockową, ponieważ robi się na specjalnych drewienkach, czyli klockach. Jest to taka koronka, jaką się tradycyjnie wykonuje w Bobowej. Tutaj robimy odmianę <laughs> tarnowską. I powstanie z tego, tak, z tego powstanie bransoletka. Jest to taki drobny element i każdy, kto przychodzi do nas na warsztaty, takiej bransoletki się w stanie nauczyć w ciągu trzech godzin. I wychodzi z gotowym przedmiotem.
Cieszymy się, że każdy, kto tutaj przyjedzie, zabierze ze sobą dobre, dobre wspomnienia. Robimy wszystko, żeby każdy, kto po raz pierwszy zobaczył Tarnów, odniósł dobre wrażenie. Ci, co są już zaznajomieni z naszym miastem, żeby zobaczyli jakby inną stronę naszego grodu. Ludzi uśmiechniętych, zadowolonych. Miasto trochę, trochę świąteczne w te dni. A ci, którzy są gospodarzami, to żeby mieli satysfakcję, że miasto jest gościnne, jesteśmy dobrze przygotowani do przyjęcia tak dużej liczby pielgrzymów i gości.
Jest ekstra, fajny klimacik, super pogoda, wspaniali ludzie, gospodarze świetni, jedzonko super, duchowe wrażenia też, rano była modlitwa w kościele, jesteśmy w Mościcach, bardzo em, takie przyjazne przyjęcie. Pytałem się młodzieży, z którą przyjechałem, jak, i jak oni tam, to mówili, że w domach gospodarze bardzo gościnni. No, naprawdę nie ma na co narzekać, jest świetnie.
Bardzo pięknie nas przyjęły, można сказać, jak jakiś tam gwiazd takich. <laughs> No, bardzo miło, bardzo przyjemnie.
Bardzo dobrze, to takie było niesamowite wrażenie, nieoczekiwane chyba, bo nie oczekiwałam, że tak dobrze i przyjmą. Bardzo wszystko było dobrze zorganizowane, organizacja i ludzie bardzo mili, wspaniali, otwarci i było widać na ich, w ich oczu, jak oni bardzo nas czekali i bardzo się cieszyli, kiedy, kiedy przyjechaliśmy. Było bardzo dobrze, super, naprawdę.
Uh, now we sp- we've been here since uh, yesterday, and we very loved Poland. Uh, we love the families we stayed in. Uh, we having a very good um, good time. Uh, I'm satisfied. I I am satisfied very very much.
Uh, we arrived in Tarnów uh, the last Tuesday. Uh, my first impression is that I am so happy because it's the first time to come to Poland and especially to Tarnów. Yeah, I am living now in the guest family, and I and I and I find that the Polish people are Are lovely people.
W ramach Tygodnia Misyjnego na tak zwanej Starej Kapłanówce powstała scena zbudowana przez członków Międzynarodowej Wspólnoty Cenacolo. dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego lipca można było tam zobaczyć spektakl Credo o wierze w miłosierdzie, opowiadający o stworzeniu świata, grzechu, narodzeniu Jezusa, jego śmierci i zmartwychwstaniu. Wydarzenie przyciągnęło kilka tysięcy osób.
Nie jesteśmy profesjonalisti, ale mamy serce, to jest naj, najważniejsze.
Spektakl Credo jest jeden z naszych spektaklów, więc nie jest jedyny i nie jest pierwszy. I jest owocem na pewno pracy przez wiele lat chłopców i dziewcząt wspólnoty w ewangelizacji, a ostatnich pięciu, sześciu lat jest ten spektakl Credo, który w tym roku, dlatego że go wystawiamy też podczas Światowych Dni Młodzieży, ma na imię Credo nella Misericordia, czyli wierzę w miłosierdzie. Jest na pewno e, nie tylko jednym spektaklem, czy jakim przedstawieniem, czy muzyklem, ale jest naprawdę e, w jakiś sposób e, świadectwem wiary i świadectwem tego, co przeżywamy w wspólnocie codziennie, w naszym życiu codziennym, prostym.
The Credo, the Credo is a is a is a testimony, you know, of our lives and, and the resurrection of Jesus Christ and the resurrection of us, you know, because we were lost and we were lost in the darkness and we were dead. And, uh, you know, thanks to God and the faith and, and Jesus Christ, we're, we're brought back to life.
Idź, twoja wiara cię uzdrowiła.
W piątek w parafii Błogosławionej Karoliny w Tarnowie odbył się Festiwal Narodów. Zaprezentowano wszystkie grupy pielgrzymów, wystąpiły także zespoły muzyczne. Wydarzenie zorganizowały parafia Błogosławionej Karoliny, Duszpasterstwo Dekanatu Tarnów Wschód i Tarnów Północ we współpracy z Urzędem Miasta Tarnowa.
Cieszymy się, że tyle uśmiechniętych twarzy, tyle zadowolonych ludzi. Jedni rozmodleni, inni tańczący, inni śpiewający. Wielu odpoczywa, bo przecież to dopiero środek Światowych Dni Młodzieży. Tarnowskie Dni Misyjne to czas tak naprawdę przygotowania do tego wielkiego wydarzenia, tego spotkania z Ojcem Świętym Franciszkiem. A teraz jesteśmy w Tarnowie, pogoda nam sprzyja, jak widać w otoczeniu humory, humory również, a więc no, ja jestem usatysfakcjonowany, że te wszystkie przygotowania, wielomiesięczne przygotowania potwierdziły naszą sprawność, wszyscy czują się bezpiecznie, są nakarmieni, Zadowoleni, a więc myślę, że jesteśmy w dobrej fazie Światowych Dni Młodzieży.
Od listopada już przygotowywaliśmy się, aby jak najgodniej i najpiękniej przyjąć naszych gości. Wiedzieliśmy, że będziemy mieć Ukrainę z parafii naszego rodaka, księdza Andrzeja Załuchy, i wiedzieliśmy, że ci Ukraińcy pragną poznać naszą, naszą kulturę, nasze tradycje i to próbowaliśmy przygotować dla nich.
Staraliśmy się włożyć całe nasze serce, cały właściwie nasz wolny czas w to, żeby całe te przygotowania były jak najbardziej dokładne oraz żeby można było w jak najlepszy sposób ugościć i przyjąć naszych gości z Ukrainy. Mam nadzieję, że nam się to udało. Najlepiej to pytać naszych kochanych Ukraińców, którym tak naprawdę tutaj podoba się w Polsce, w Tarnowie i mówią, że jeżeli będzie taka okazja po Światowych Dniach Młodzieży, z wielką chęcią do nas przyjadą ponownie.
A w niedzielę wszyscy spotykamy się na rynku i to dopiero będzie wydarzenie. Aż się obawiam, czy tarnowski rynek pomieści wszystkich chętnych.
Jeruzalem, Jeruzalem, wiele razy zgromadzić cię chciałem. Jeruzalem, Jeruzalem, ciągle mnie odrzucałeś. Jeruzalem, Jeruzalem, do serca przytulić cię chciałem. Jeruzalem, Jeruzalem.
Można powiedzieć. Myślę, że z dwa tysiące na pewno, dlatego że jak słychać muzykę na rynku, to tarnowianie bardzo często się schodzą, a dzisiaj mamy bardzo dobrą pogodę, wolny wieczór, więc pewnie przyszli. Pan Robert Frudziński nas prowadzi do tańca, potem młodzież między innymi pierwszego liceum przygotowała świetny flashmob. Iwan Komarenko z dziećmi z R P A zaśpiewali dla Jana Pawła drugiego. Reggae śpiewają na chwałę Pana, to jest muzyka reggae prosto z Bielska Białej, prosto z serca, a potem uwielbienie, to jest młodzież tarnowska, która będzie prowadzić naszą modlitwę.
Wydawało nam się czymś naturalnym, żeby poprowadzić uwielbienie tutaj w Tarnowie. Kiedy usłyszeliśmy, że robimy coś wspólnie razem dla całego Tarnowa, to pierwsze pragnienie, jakie się pojawiło, to żebyśmy poprowadzili uwielbienie. Głównym organizatorem jest ksiądz Stanisław i on tutaj w powiązaniu z Tarnowskim Centrum Kultury, ale też i z Urzędem Miasta, bo, bo tak naprawdę pieniądze, które, które poszły na, na sprzęt, poszły na całe to przygotowanie, To z Urzędu Miasta i tutaj wielkie ukłony dla, dla pana prezydenta i dla tych wszystkich, którzy się przyczynili do tego, że mogliśmy zrobić to na taką skalę.
Prezydenta miasta, po wielu strażników miejskich, którzy nas tutaj dzisiaj pilnują, życzliwych mundurowych, mnóstwo przypadkowych osób, którzy nas wsparli pieniądzem, modlitwą, otwartym domem dla pielgrzymów. To jest mnóstwo ludzi, ale pierwszym tym, który tutaj działał, to jest Duch Święty. To nie mamy wątpliwości.
Przygotowywaliśmy się do tego wydarzenia przez rok, ponieważ rok temu założyliśmy ten zespół z myślą właśnie o Światowych Dniach Młodzieży. No i znaleźliśmy się w tym miejscu, na które, mam nadzieję, no, zasłużyliśmy i, i ciężko na nie pracowaliśmy. Inne koncerty no, no nie umywają się przy, przy, przy tym, co się tutaj dzisiaj działo. No, niesamowita atmosfera i, i obecność Pana Boga i w ogóle no, coś pięknego.
To znaczy zespół przygotowywał się, zdaje mi się, dosyć długo, były różne próby, różnorakie, a historia mojego udziału no, jest dosyć ciekawa, bo że będę się tutaj modlił na scenie, dowiedziałem się, zdaje mi się, w czwartek. Generalnie tekst uwielbienia musiał być napisany wcześniej ze względu na tłumaczenia, więc miałem się nim pomodlić i kurczę, przepraszam za kolokwializm, ale Duch Święty dzisiaj zrobił niesamowite rzeczy na tej modlitwie. Niesamowite, jak po każdym uwielbieniu, jak po każdej modlitwie, Pan Bóg zadziwia mnie cały czas tym, jak potrafi niesamowicie działać.
Po raz pierwszy pojawiło się coś takiego, że młodzi wszystko obstawili i, i to jest dla mnie sukces, że w końcu udało się zrobić uwielbienie, które całkowicie jest y, przeprowadzone przez młodych. Po prostu młodzi dla młodych. Przy, ludzie młodzi z całego świata przyjechali na Światowe Dni Młodzieży i moim pragnieniem i marzeniem było, żeby, żeby to wszystko zrobili młodzi ludzie, żeby ksiądz był tym, który jest gdzieś z boku, modli się, jest z nimi, ale, ale nie jest w centrum. W centrum ma być, ma być Pan Jezus i młodzi, którzy, się, którzy do Niego przychodzą. I to się spełniło. Bogu niech będą dzięki.